Przedstawię teraz sposób na zamontowanie symeringu uszczelnienia wału od strony skrzyni biegów. Mamy tutaj nowy symering. Będzie nam potrzebna stara obudowa, odnowiona tak jak pompa oleju na ostatnim filmiku. Do tego jest potrzebny tawot. O, ja tu mam taki tawocik. No i dwie deski, którymi to wszystko wcisnę. I tak, zaczynam od naniesienia cienkiego filmu, cienkiej warstwy tawotu na symering, żeby był poślizg, który umożliwi wsunięcie go w gniazdo. O. Bardzo cieniutko. Postaram się pokazać, jak to jest cieniutko. No, coś. Minimalna ilość. I tutaj też troszkę. Wsuwamy go. Pacjenta. Ważne jest, żeby było w miarę równo. Aczkolwiek to się powinno wyrównać. Cyk. Pacjent. Nie wiem, tu postaram się pokazać to. O, i tak to wygląda. I teraz go wcisnę. O, dołem troszkę bardziej poszło. O, spróbuję raz jeszcze. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O. Z wyczuciem dokręcamy, żeby też nie przesadzić. Okej. O. Myślę, że tu nie trzeba już nic poprawiać. Symering jest na swoim miejscu. Żeby to dobrze uchwycić. Ciężko jest to uchwycić, ale symering jest na swoim miejscu. Dzięki za oglądanie.